Creeper!
Uh, listen up. Uh, check it. Yo.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Verti, a dzisiaj ze mną jest Spider.
Siema ludzie, siema.
E, tak długo myślałem nad tą serią i będziemy razem grać survival e, z paroma modami. Mody nazywają się tak: e, Rain Minimap, Damage Indicators i Optifine, no i takie, takie e, nie ułatwiające gry, tylko takie wspomagające gry, o, można powiedzieć tak. Dobra. E, to może teraz gdzie idziemy? Może już się robi noc, jak... Czekajcie. Teams me set zero. Zaczyna się od dnia, więc dzień. Dobra. Tam jest już kurczaka, czekaj. Wybiję kurczaka. Kurczak!
O, szkielety są.
Szkielety są?
No i pająki.
No, twoi bracia przecież są tam, nie? A są zombie może?
Nie.
Kurde, no czemu nie ma moich braci? Są twoi, a nie ma moich. Dobra. Może najpierw wezmę coś do jedzenia, czyli takie kurczaki. Um. Ja, I powiem wam, miałem, miałem grać Timbera, ale nie, to by, by było cheaty, bo ułatwiające grę, więc bardzo to nie. Dobra, gdzie ty jesteś teraz? Takie pytanie.
Rzucam cię jajkami.
No i mm, pisać w komentarzu, jeśli chcecie e, te Survival Games z Spiderem. Pewnie chcecie, nie?
Po co my zbieramy drewno?
A czemu nie? To jest na dom albo coś.
Znajdźmy najpierw miejscowy na domek.
A może najpierw y, materiały, może dobra. To ty znaj miejscówkę, bo może ja się... Y, czasami może jak się ba, tak bardzo, bardzo się, się zgubimy od domu, albo od siebie chociaż, to tepamy się do siebie, albo po, po, po prostu <sighs> szukamy siebie, nie?
Ja biegam po pustyni.
To już idę powoli na pustynię, więc to już to, tam cię widzę. O, jak mówiłem, jest Optifine. Um, kurde, czekajcie, jakbym... Tam widzieliście, jak biłem chickena. O, o, będziecie widzieć zaraz. To jest Damage Indicators. Jak to wygląda? Jakie liczby idą z niego? No i, no i tyle. No, no może jeszcze Forge'a wgrałem, ale to Forge to chyba tam nic nie za bardzo nie y, robi, nie? Więc...
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem przy tych drzewach, wiesz których. Kurde, jakie lagi.
No ale to ja idę szukać.
Jakie lagi. What the...
Hol.
Dobra. Dobra, już nie ma lagów. A lagi odeszły. Mam, mam już dwa mięska od kurczaków. I jak możecie zobaczyć, mój nowy skin, ale e, jeśli wpiszecie to na jakiejś na stronie, żeby wyszukać mojego skina, to nie, bo e, powiem wam, e, był taki problem, że teraz loguje się tymi e-mailami, a ja właśnie e-maila nie pamiętam, bo za bardzo to dawno kupiłem i muszę teraz e, tak gdzieś w zimę albo w jesień może sobie kupię już nowego Minecrafta.
Widzę lawę.
Będę tego skina. Dobra, i mam, i możecie zobaczyć, mam pelerynkę, tak. E, ogólnie polecam taki jeden Minecraft Launcher, jak Minecraft Bzyczu. Ogólnie jest spoko, jest, można na nim pograć. Dobra. I my swoje skiny widzimy, dlatego że to jest, to jest po prostu Zyczu, tak? Polecam. Dobra, gdzie ty tak polazłeś? Teraz jest jedną pustynię dalej. Poszłeś?
Minus sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt plus sto trzydzieści siedem.
Mam fajną miejscówkę. Pam, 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 pam. E, może...
Ale nie na pustyni.
Koło pustyni może być? Ała, coś mnie bije. Co to było?
Chodźmy gdzieś dalej.
Ej, coś mnie biło na pustyni, a mam... Chyba, że tak. Chyba, że to. Y, y. Kaktus mnie...
Znalazłem węgiel.
Ej, ej, czemu kaktus mnie nie bije? Aha, lak pewnie, pewnie uderzy. Dobra, mówię.
Często takie lagi na serwie.
Dobra. Mam takie lagi, że po prostu... O, mam węgiel. Chcesz?
Ja też mam węgiel.
Ja tego mam, ja mam, ja mam rudę węgla.
No, ja też.
Szkoda, że nie ma tego, tego modu Dynamic Light. Ale ja mam cztery rudy węgla, dobra. Chcesz się tepnąć?
Ale są lagi, Boże.
Wiem, trochę lag jest, ale da się przebić. Dobra, jeszcze zrobię kill off. I pokopę trochę węgla. Ale nie, pokopę najpierw tego. Aha, nie mogę kopać, dobra. O.
No wow, bo są lagi mega.
Dobra, wiem, właśnie widzę. O, lagów już nie ma. Dobra, wróciły. Jak możecie zauważyć, używam tych paka Fightful. Jeśli chcecie, to sobie tam pobierzcie. Ja sobie już zrobię ten kamienny kilo. Oh. Jak tam ci idzie?
Kopię kobla.
Jak coś, to się tepnę do ciebie.
Nie, tylko nie to. Idę stąd.
Co?
Tutaj jest syf.
Czekajcie, muszę coś zrobić.
No nie, tu też jest typ.
Muszę klawiaturę przesunąć. Dobra.
O, znalazłem jakiś ten. Świątynię, tak. Jestem kozak.
Ja fajnie, a ja zaraz będę jadł. <laughs>
Obiad?
No, akurat mam, dobra. Dam trochę mikro w górę i możecie mnie trochę słabiej, słabiej szło słyszeć i będzie źle.
Tak. Jestem tu. Zazdrościsz mi.
Ja też tu jestem.
No nie, nie ma żadnego żarcia porządnego.
Ja już szukam tutaj.
Mam trzy żelaza.
Panie, ja już szukam tutaj całą kopalnię. Ale nic nie znalazłem, nawet, nawet jednego żelaza. Samy węgiel, nie? Kurde.
Mam już T N T nawet.
Kurde, nawet, nawet kołysanka zaśpiewam. Żelazo, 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 żelazo. <gasps> Szkielet! Szkielet mam.
Mam T N T. A ja mam T N T. W sumie to też się przyda.
Jak skąd T N T masz?
No bo znalazłem tę świątynię na pustyni.
A, spoko, dobra. A dobrze mnie słychać?
No, nawet.
Nawet, nawet czy dobrze?
Raz. Dobrze.
I tak odcinki myślę, że będą dwadzieścia dwadzieścia pięć minut gdzieś tak, nie?
Obojętnie, jęcacho.
<laughs> Obojętnie, jem ciacho. Dobra, to ja tutaj sobie też pokopię trochę kobla, bo będzie się przyda ogólnie na kamienne mm, wytwory, kamienne materiały, można powiedzieć, tak? Hmm. Ogólnie w kopalni nie mogę nic znaleźć za bardzo, wiesz? Same węgiel, nie. Po prostu super. Creeper! Mam trzy serduszka. A mnie creeper zaatakował, rozumiesz to?
Super.
Może tepnę się do ciebie zaraz.
Nie ma te pania, przybiegnij se.
Następny, następny creeper.
Masz deda, haha.
Co?
Masz deda, haha.
Nie mam. Ukośnik T P. Um, hmm. Spider jeden. Oh. Ej, poczekaj na mnie.
Tak zmieniłem nick.
Chodź tutaj, chodź tutaj. Dam ci, dam ci kurczaka, chcesz?
Nie chcę.
To chociaż może wy... Wow.
Mam cztery żelaza i szesnaście złota.
Ej, chodź tutaj koło mnie. To przetopimy coś. Mam kobla, nie? Chodź, przetopimy.
Nie, też mam kobla.
Nie, ale chociaż przetopimy to. Chodź tutaj, dam ci niespodziankę.
Co chcesz przepalać?
Ale to już tam polazłeś? Naprawdę? Hm. Jajko nie zadziałało. Dobra. E, na razie zbudujemy tutaj piecyk i te, i te rzeczy.
Co ty chcesz przepalać, człowieku?
Na przykład mięsko na przykład.
O, koraka, no. Mi się przyda, a mam.
Jak masz kurczaki, tutaj masz mięso jakieś?
No, zombiego.
Aha. <laughs> Szkoda, że nie masz normalnego mięska.
Mam grzyby.
A masz muchomory?
Oczywiście, że nie mam.
Dobra, to jest tutaj. Dobra, to jest tutaj. Dobra, już ja już jestem.
O, kopalnia.
Co?
Kopalnię znalazłem.
Co? A ja zjadłem tutaj mięs mięska. Tu też się zjem normalnie. Dobrze mi słychać, czy jeszcze źle?
Mogłoby być lepiej.
Teraz? Kurde. A teraz?
No, lepiej.
No dobra. Sobie może jeszcze
Ja tu wchodzę.
zrobię sobie miecz.
Jest, widzę żelazo.
Co?
Jest creeper.
Fajnie.
Zombie, jest zombie.
Jabłuszka, jabłuszka, jabłuszka.
Są muchomory. Jest pająk.
To zbierz, to. To zbierz. O, zbierz muchomory.
Tylko że deda ma nie.
Ty dasz?
No, zaraz. Muszę znaleźć coś na podkop.
Mam dwa serduszka. I pół.
Ty?
Ja mam dwa i pół serduszka, no. Co nawet do jedzenia. Czy mam jabłuszko tak?
Jest, wchodzę do góry.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, wchodzę do góry.
A, to się cieszy.
Kobla mi nie starczyło.
Na co?
Nieważne, dobra. Crafting table. Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Aha, we mnie.
Co tu jest?
O, jest jabłuszko.
O, to sobie jest. Ja mam dwie strzały. Hm. Masz muchomory? Nie masz?
Mam.
No to daj mi wszystkie. Zrobię, zrobię zupki.
Nie. Ja zrobię.
Dobra, ty zrobisz. Ale ty pewnie zrobisz zupki z pajęczyną. A ile masz muchomorów?
Tyle ile misjak jest. Nie mam zwykłych grzybów, lol.
Dać ci?
No, daj mi trzy.
To czekaj, już idzie.
Już nie trzeba, mam dwa jabłuszka już.
Ej, muchomor tu. Znalazłem muchomora. Mm.
Super.
Mm. Ma chcesz grzyby zwykłe?
Nie.
O, małe grzyby też masz. Chodź tu, masz.
Nie chcę.
To nie.
Kolejne dwa jabłuszka. Hi, hi. Dobra, grzybów mi starczy, bo nie mam muchomorów, okej.
Chcesz, chcesz muchomora?
Nie. O, pięknie, zjemy sobie.
Co ty chcesz?
Nic nie chcę.
Spiderman mnie goni. Oła, e, ja ci nie zabiłem, ja ci nie zabiłem, mamie. Nie bij, mamie.
<laughs> Syp.
W T H.
Tepaj szybko. I tak ci coś ukradnę, więc.
Nie kradnij. Niech cię mój brat zabije. Widzisz?
Moi są silni... Moi bracia są silniejsi. Fuck, ja dedam.
Powie-, powiadasz?
Ten leszcz będzie mnie gonić.
Powiadasz, że dodasz?
No nie, jeszcze to zepsułem.
Hehe.
Ej, zostaw mnie, mam jedno serduszko.
Dobra, chodź tutaj. Bo zginiemy.
Po co znalazłem, po co znalazłem?
Hmm.
Ja biorę żelazo. E, leszcz.
Co mnie bije? Co, ej, co mnie bije?
Nie wiem.
Wiem, rotten flesza. Dobra, jedę na, bitwę, na bitwę z tym, ze szkieletem.
Dedniesz.
Dobrze, nie ma enchant łuku. O, jeszcze zombie, cześć. Następny szkielet, dobra. Następny dwa szkielety, dobra. Dobra, to jest tutaj kop. Ja ci będę podbierał rzeczy. Tylko szkielet. Naprawdę.
Mogę się nie wpieprzać.
W T F. Naprawdę.
Ej, dobra, ja, ja dedam, ja dedam. Ja uciekam. Dobra, chodź, uciekamy stąd.
Idę, idę biegnę. Idę biegnę.
Ja zabiję creepera tylko. Jest taki lak. Ej, nie bij mnie.
To nie ja.
Za, no nie, wcale. Widziałem.
To nie ja. O, tu jest następny, następny węgiel. Trochę dużo tego węgla.
Nie chcę mi się zbierać, mam trzydzieści już.
Ech. Kurde, muszę biec, a nie mogę.
Dobra, chodź tutaj.
Dobra. Idę.
Chodź tutaj. O, tutaj coś jest. Lawa.
No. Lawa piękna.
Ale fajne źródełko lawy. To tutaj możemy domek zrobić.
A może jakieś w skale tutaj właśnie chodziło mi. W skale.
O, tutaj będzie ładnie. Ej, my gramy na hardzie?
Um... <laughs> Nie jestem do pewien, patrz. A może tutaj będą tak schody prowadziły i tam dom. O, tam, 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 w tym tutaj. Zobaczysz, ja to ładnie upiększę, to wszystko będzie w spoczko. Następna! Następna! Ale będzie jedzonka. Następna jeszcze.
Masz.
Dobra.
Rzuciłem ci miecz.
Dobra.
Cześć, to jest twoje, to jest twoje. To.
I tak mamy wspólne, więc...
To.
Jesteś godny, to masz to.
Uuu, zióbka chińska.
Fuck.
Dobra, to my w tym, w tym momencie zakończamy odcinek. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnij go ocenić. Jak jeszcze się bije, dobra. Skomentować. No to powiedz cześć.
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 Black Spider-Man.